Drugiego lutego odbył się wernisaż Graphic and History Mix, podczas którego swoje przetworzone przy pomocy komputera prace zaprezentował Daniel Cichy. Do tej pory Daniel Cichy znany był pilskiej publiczności ze swoich zdjęć. Tym razem artysta zaprezentował grafiki, które stworzone zostały przy pomocy programów komputerowych. Nadal jednak głównym tematem prac Daniela Cichego pozostaje fotografia. To właśnie zdjęcia zrobione w przeszłości stały się dla fotografika materiałem do nowych poszukiwań artystycznych.
Nie są to grafiki tworzone przez komputer, tworzone w komputerze od A do Z, tylko są to jakby takie nowe przestrzenie powstałe na bazie moich wszystkich zdjęć, które robiłem do tej pory.
W czasie wernisażu pokazany został również ponadgodzinny film dokumentujący dokonania artystyczne Daniela Cichego. Jak uprzedził sam bohater, obraz prezentuje także prywatną część jego życia. Podczas wystawy jedną z grafik zlicytowano, a dochód z aukcji zasili konto Domu Dziecka w Kijaszkowie. Przypomnijmy, że rozmowę z Danielem Cichym oraz jego grafiki można było obejrzeć w ostatnim wydaniu Karnetu Kulturalnego.